Takie bardzo w stylu. <laughs> I tu też misie koala. Zobaczcie to. Byk. Osiołek, krówka. Kurde. Ktoś miał ochotę na złoto sobie zrobić na bogato. <laughs> Tak, w takim klimacie jeździmy tu w lutym, nie? Tu je cyprysy i te inne klimaty. <laughs> Powiem wam, że dzisiaj jest tak gorąco. Ja pod spodem potem skoro mam tylko t-shirta, ale jak się zatrzymam, już się grzeje. Ten silnik już termostatu nie ma. A i tak jak stanie, to wentylator się od razu włącza. Ja pierdykam, luty 25 stopni. Coś wspaniałego, petarda. Jeżdżę dzisiaj na wyrąbaniu. Na dole przepaść. Fajnie, fajnie, pięknie. Do zobaczenia później. To wam chciałem tylko pokazać. A zresztą jeszcze pokażę wam te zakręty z przodu. Co wam będę oszczędzał widoków. Zobaczcie to. To co, pojechać wam? Dobra, no to pojedziemy. Zobaczcie, jaka ściana. To był tłumik. Tak? Podnóżek się już złożył i następnie już tłumikiem szoruję, jak chcesz go złożyć i sobie 60 na godzinę w tych zakrętach tu latać. Dobra, jakiś rętkar leci z przodu, bo widzę po naklejce na szybie, więc wam się odetnę i do zobaczenia później. O, gość mi ustępuje, kulturka, spoko, dzięki. Zobaczcie te zakręty. Z lewej do prawej. Cudownie tu się jedzie. Zobaczcie to. Coś pięknego, prawda? No, kolarz tylko z przodu. Chłopcy strzelają. Przepustnica była zamknięta. O, ale widok! Coś pięknego. Tam na dole nawet ludzie mieszkają. O, ale tu jest cudownie. Musiałem to zwolnić wam i pokazać. No to zakręty to już w ogóle. Nie tak, że 5-10. Jakaś tam chabówka czy coś, że parę zakrętów i koniec. Tylko tu jest naprawdę tłusto i grubo zakrętami. Cały dzień można. Zobaczcie, jak osobówki się wleką. A jest dość, że na maksa pod górę, to jeszcze jest na maga zakręciście, słuchajcie. Jest tylko przerzucanie od lewej do prawej. Zobaczcie, jak on osobówką musi wejść, żeby się tu zmieścić. A to nie jest jakiś tam bus.
Jest moment w tym motocyklu. Zobaczcie, jak to jest pięknie. Idziesz po łuku cały czas na odkręconej manecie. Przepinasz i masz hopsy. Ale dźwięk jest na tej hali się odbija. Po całych górach, rewelacja. Coś pięknego. Uwaga na spadające kamienie. Bówek i motocyklistów. Ciekawe, co tu ciekawego można zobaczyć. Tak, intruder umie w shooter. Ja tam widzę jeszcze zaraz kawałek asfaltu. Ja tam widzę asfalt. Jak jest asfalt, to lecimy pod górę. Zobaczcie, jakie widoki. Szkoda, że nie mam na pilota jakiegoś zooma w tej kamerze. To bym wam to zoomował. Ale to jest sztos na sztosy. Obligatoryjny punkt widokowy na trasie motocyklowej. Z tamtej strony dosłownie mgła, z tej strony para wodna się unosi. A my lecimy tam, a co? <laughs> Kurwa? Po szutrze, nie? Reszta stała motocyklami, tam skuterami. Nie będziemy się rozdrabniać, ja nie będę chodził w tym stroju motocyklowym. Lecimy pod górę. Nie widziałem zakazu. Na grubasa. Na grubasa 30% podjazd. <laughs> Ale ja mam fan dzisiaj. Ale tu jest grubo. Patelnia betonowa do tego. A na nodze, na jedynce. <laughs> Walka. Ciekawe, jak jest dalej. Zbiornik na wodę. Na dwójce? Porąbany pomysł. O! Ale dwa pasy są! Są! <laughs> Coś pięknego. Ja pierdykam. Ale tu jest wspaniale. Będę zjeżdżał na hamulcach. Troszkę mnie dziś, jakby to widać, pogięło. Chyba że nie doczytałem czegoś. Na dwójce i pół sprzęgle bez sensu. Było zapiąć jedynkę. Ja cię kręcę.
Lenistwo Hiszpanów i wybudowanie drogi na każdy szczyt, jaki jest tylko możliwe, to jest coś zarypistego. Wino im za to postawię. W Polsce już byłby to jakiś park narodowy albo jakiś szczyt, nie wiem, typu Śnieżka, nie wolno wjeżdżać. A Hiszpania? Zobaczcie, jak wysoko jestem. To jest coś niebywałego. Hiszpania, jej poziom lenistwa, żeby wybudować asfalt, no ale żeby narysować te... Zobaczcie, od podnóżka do podnóżka to jest szerokość tego pasa. Nawet jakiś rowerzysta się tu zabrał ze mną. Ja dzisiaj się trochę odkleiłem, jak widać, w podróżowaniu. Rowerzystka, przepraszam. Zaczepiłbym cię z tyłu, ale ja mam 40 na godzinę, u niej 40 to szaleństwo, a 60 to już chyba kółka odpadają. Więc nie zapinam niższego biegu, bo szkoda mi męczyć na wale motocykl, ale zobaczcie, co się dzieje. Ja pierdykam. Coś wspaniałego. Nie ten szczyt miał być dzisiaj, ale podniosłem rękawicę dzisiaj na coś innego i chyba to przełożę, bo to się nagrywa cudownie. Jak tu jest pięknie, słuchajcie. Trochę asfalt nierówny, beton nierówny, sorry, co ja mówię. Mam nadzieję, że nigdzie go nie wypłukało na tym szczycie. Ale jest potęga. Mam nadzieję, że dowiem się, jaka jest wysokość nad poziomem morza na samej górze. Że coś tam będzie, jak to w Hiszpanii. Ale jest petarda. Coś wspaniałego. I patelnia, przepraszam, przypniemy to na jedyne. I jedziemy do góry, słuchajcie. Jest tam coś wybudowane, ale widzę, że góra jest jeszcze wyżej. A co tam? Drzewa powycinane, chyba tu był jakiś lekki pożar. Bo widzę palmy okopcone tylko odrosły. A drzewa wszystko czarne. Albo jest dla nich za wysoko, albo się tu coś fajczyło. Ale tu jest pięknie. Ja cię kręcę. Powinienem mieć widok na całe Costa Blanca. Od Walencji po Benidorm, Alicante. Zobaczymy.
Coś wspaniałego. Chyba to dopiero jakaś stacja pośrednia mi się wydaje. Mam nadzieję, że ze mną jesteście, oglądacie te piękne widoki. Ale na moje oko ja cię kręcę. <laughs> O, jesteśmy wysoko, słuchajcie. Gdyby nie te chmury, to tam by była Walencja, słuchajcie. Tam Gandia i Morze Śródziemne. Tam Benidorm i widać Morze Śródziemne. Ole, ja cię kręcę. Za kilometr 200 powinien być szczyt. No to co, lecimy, nie? Nie ma się już co rozmieniać. Ale petarda. Ale sztos. Już bywałem tutaj w tych górach. Ale na tym szczycie jeszcze nie byłem. Także zabieram was na samą górę i będziemy to wszystko podziwiać z samej góry. Co tam, panie kolarz? Wszystko gra? Kolana całe? Chyba już wyżej się nie da. Chyba już koniec. <laughs> Ewidentny koniec. Ja cię kręcę, słuchajcie. Ja tu zawrócę. Ale coś wspaniałego jest. Jest jakieś obserwatorium chyba. Dlatego jest to osobówka. Postawiłbym go tutaj i ograł odpalonego. Ale to może być troszeczkę niebezpieczne. Ustawimy go na kamieniu, dobra. Stoi. Spuścimy go tylko z biegu. Poszukiwania biegu trwają. Ha. Jest, znaleziony. Och. Grubo. Tam jeszcze można wejść, jak ktoś ma ochotę. Ale zobaczcie, jak to wygląda. Wow. Coś wspaniałego. Yeah, beautiful view. Amazing. Wonderful. Kolarz i pali jakieś elektroniczne coś.
A ty rozmawiać przez telefon.
<laughs> Ta, rozmawiam przez nagrywanko. Pomoże? Zgaszę tylko, pogadamy. <laughs> Chwila, moment. Z Gdańska?
Cześć, Sylwester.
Mariusz.
Ale wysoko.
Podjazd. Ja jestem pierwszy raz w Calpe i kumpel sobie robi stąd zdjęcie.
Tak?
Przypadkiem przy tej knajpie mówię, kurwa, to chyba ta droga.
No?
I się wbiłem.
No, rewelacyjna droga. No ja już drugi rok, więc... No, ale na tej górze jeszcze nie byłem. Ostatnio żeśmy wchodzili na Bernie, ale już na nogach, nie?
No.
Ale też tam można podjechać aż do tej takiej przełęczy, do Fortu Bernia, a później już na nogach 2 godzinki się tam idzie już.
Rowerem też tam wjeżdżają?
Też rowerem wjeżdżają, no. Fort Bernia, jak sobie wpiszesz tam w Google, to rowerem masz rewelacyjny asfalt i ostatnia końcówka jest tylko takie 500 metrów takim betonem jak tu, ale równym przynajmniej, nie tak jak tu, że skacze, nie? No, ja w Benidormie sobie siedzę.
Ja do Ksiaby wczoraj przyjechałem.
No.
Wczoraj zmarzłem, nie wiem czy...
Bo Calpę masz tak, że jak jest wschód, to jest ciepło, a jak masz już zajdzie słońce, to jeździ od tej strony, od Altei jeździ.
No.
I są nagrzane te góry.
Okej.
Czyli jak chcesz brać rano, to od strony Calpe wschód, nie?
No.
A jak przejdzie, to bierz zachodnią stronę. Już to samo mam na motocyklu, nie? Wyjeżdżam w tamte rejony, o wschodu wyjeżdżam na tamte rejony, a jak jest ciepło, to w tamte stronę, nie?
Tędy zjeżdżał niż ten.
Na Guadalest, tamte rejony, w stronę Relu. Tam jest pięknie. No, ale ładny widok. Pogoda też, wiosna.